I oto jest historia odbudowywania Nysy. Mówi się, że samochody z wojska to są samochody w dobrej kondycji. No to proszę Państwa, mamy tutaj samochód z zasobów nienaruszalnych z małym przebiegiem. Na początek co widzimy? Na tylnym błotniku. Taka rdza, którą lepiej się nie skaleczyć. A to białe to szpachla. To wszystko to są dziury. Kolejna dziura. To jest dziura w miejscu poprzeczek, bo tak, tym dziurom najłatwiej powstawać tu, gdzie z drugiej strony jest konstrukcja. Jeżeli przejdziemy sobie od wewnątrz, to zobaczymy, że tutaj idzie poprzeczka. Teraz na wysokości tej poprzeczki mamy dziury. Na wysokości tej poprzeczki mamy kolejne dziury. Dlaczego? Dlatego, że to są miejsca, w których woda się zatrzymuje i najciężej jest jej stamtąd uciec, wydostać się, wyparować. No do tego to są powierzchnie, które najprawdopodobniej nie zostały zabezpieczone od wewnątrz.
Zresztą widać to tutaj, jak wygląda konstrukcja. Ja tu nie dostrzegam śladów ani farby podkładowej, ani jakiegokolwiek środka, czy nawet, nie wiem, przepalonego oleju. Już nawet to. O, tutaj widzimy fajny element, mianowicie poprzeczka, która jeszcze tak bardzo nie skorodowała i widzimy po niej powierzchowną tylko rdzę, na niej powierzchowną rdzę i czystą, surową blachę. Domalowano ten element, czyli tutaj poszło poszycie i od tamtej strony ile się udało zamalować, tyle zostało zamalowane. Gdzieś tu jakimś pędzlem czy jakimś innym urządzeniem mechanicznym na przykład. Udało się troszkę farby wlać, ale to tylko dosłownie na kawałeczku, bo cały ten rant nie został zabezpieczony. Teraz tak, w związku z tym, że woda dostawała się, woda, błoto, śnieg, sól dostawała się od koła, wiadomo, na konstrukcję, brak zabezpieczenia antykorozyjnego i co? I mamy tutaj powierzchowne naloty rdzy, a tutaj po prostu całkowicie zjedzone elementy konstrukcji w tylnej części. Ja to może podświetlę. Tak to pięknie wygląda. Ok. Tak. Tutaj kolejna dziura. Jaka dalsza procedura postępowania z tym samochodem? No ja to widzę w ten sposób. Na razie będziemy chcieli rozblokować hamulce, ponieważ tak go trzymają, że żeby wypchać samochód z garażu, raz już żeśmy podejmowali taką próbę, byłem ja, był kolega i we dwóch nie mogliśmy sobie dać rady, żeby po wypchaniu z garażu po równi pochyłej odprowadzić ten samochód troszkę w dół. Przyszedł nam z pomocą ostatecznie traktor i z pomocą traktora Nysa była wciągana z powrotem na kanał, więc odpuszczamy hamulce, wyprowadzamy pojazd na zewnątrz, piaskujemy konstrukcję, piaskujemy te wszystkie miejsca, które pokazałem, gdzie jest rdza, gdzie są dziury, no wtedy nam pokażą się na pewno kolejne dziury, no ale lepiej, żeby one się pokazały teraz, niż żeby coś tam ukryć i o czymś zapomnieć, czegoś nie zrobić, coś przeoczyć, więc czekamy na ładną pogodę, bez śniegu, bez deszczu, bo tak, dzisiaj jest troszkę śniegu. Załóżmy, że wyprowadziłbym ten samochód na zewnątrz, wypiaskuję jeden element, przesunę się do następnego i tu, gdzie nie zostanie zabezpieczone, a przy piaskowaniu no trudno, żeby brać się za malowanie. Spadnie płatek śniegu i ten płatek sprawi, że w tym miejscu pojawi się korozja, więc taka syzyfowa, daremna praca. Więc na razie czekamy na pogodę, odpuszczamy hamulce, zrobi się pogoda, wyprowadzamy samochód i działamy, podejmujemy dalsze decyzje, ale to będziecie widzieć w kolejnym materiale.